Hej, hej, siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Bartek z tej strony i zapraszam Was na szybciutki update'ik mojego baniaczka trzysta litrów. Wprawne oko pewnie już zauważyło, albo użytkownicy, którzy mają dodany mój kanał również na Facebooku, też zauważyli już wczoraj, że w końcu udało mi się zamontować tło na tym zbiorniczku. Powiem Wam szczerze, że cała akcja była troszeczkę niebezpieczna, strasznie się dłużyła, no bo powiem szczerze, że nie miałem w planach, aby robić jakiś generalny upust wody z tego zbiornika. Co prawda miałem opcję tutaj już przygotowaną, że część przeleję sobie do mojego sto dwanaście, resztę uzupełnię wodą R O i tak dalej. No ale jak już powiem Wam szczerze, zacząłem się za to brać, no to odeszły mi chęci na to, żeby jeszcze robić tutaj restart <laughs> wodny w tym akwarium. Także tak to wyszło. Także jak widzicie, no troszeczkę tutaj się podziało. Po pierwsze, no stwierdziłem, że muszę wyczyścić filtr i to ten duży, bo ten mniejszy już wcześniej wyczyściłem, ale ten duży troszeczkę zrobił się taki przydławiony. Bardzo dużo jeszcze jakichś takich paprochów pływało, mimo że woda była, powiem Wam szczerze, no krystaliczna, to gdzieś tam jeszcze jakieś paprochy osadzały się na roślinkach i strasznie mnie to denerwowało. Sprawdziłem sobie przy, wylot, przy wlotach właściwie do filtra, czyli przy zasysach, jak to tam wygląda. No i powiem Wam szczerze, że no nie byłem zadowolony. Stwierdziłem, że no dobra, okej, po dziewięciu miesiącach można zrobić takie częściowe czyszczenie tego filtra. Przede wszystkim jeżeli chodzi o, o gąbki, czyli o tą część mechaniczną oraz o wyrzucenie uzdatniacz, nie wiem, czekaj, co ja tam miałem. Coś tam na azot miałem jakieś woreczki, już teraz nie pamiętam jak to się nazywa, ze Sichemu. No i chciałem to też usunąć z filtra, żeby mi już tam nie mąciło, bo to pewnie już tyle azotu nachłonęło, że więcej oddawało z siebie niż pochłaniało, więc stwierdziłem, że najwyższy czas, aby się tego woreczka też pozbyć, a przy okazji zrobić jakieś takie generalne porządki wkoło zbiornika, poukładać wszystkie kable, wszystkie węże na nowo. No i tak powiem Wam szczerze, zeszły mi trzy godzinki prawie. To, co widzieliście w tych krótkich urywkach filmików, e, oczywiście trochę z jajem, trochę nie, No, tak to wszystko wyglądało, ale najbardziej jak już ucieszyłem się z tego tła, zamontowałem wszystkie lampy, zamontowałem na nowo zestaw C O dwa, troszeczkę inny dyfuzorek zrobiłem, żeby on, no, on lepiej rozbijał. Powiem Wam szczerze, że skorzystałem z tego, co był w zestawie Aquario, czyli z tego takiego małego dyfuzorka. Ja wiem, że to na spieku ceramicznym i bla bla bla, ale on dosyć dobrze mi rozbija to C O dwa i przy mniejszej ilości bąbelków na sekundę mam ten sam efekt, co przy tym stalowym, który miałem wcześniej zamontowany. Oczywiście docelowo będzie narurowiec. Ja jeszcze robię sobie taki mały research, porównuję sobie ceny, porównuję producentów, jakie mają parametry i tak dalej. No i jak to ogarnę, będą fundusze, no to na pewno sobie już takiego narurowca tutaj zamontuję. No bo to zdecydowanie lepiej wygląda i przynajmniej żadne bąbelki mi już nie będą lecieć w zbiorniczku, tylko już rozrobiony gaz będzie się dostawał razem z wodą do zbiornika. Tak to wyglądało, jeżeli chodzi o zestaw C O dwa. Od razu sobie skalibrowałem jeszcze raz komputer. Tam niby w zaleceniach producenta jest, żeby co trzy cztery tygodnie ewentualnie skalibrować na nowo. Ja sobie skalibrowałem ten komputer jeszcze raz w roztworach siedem i cztery. No i już po takim, że tak powiem, no dłuższym serwisie przyszła pora na filtr. Filtr oczywiście wyczyszczony, jeżeli chodzi o wkłady mechaniczne. Usunąłem te woreczki z tym pochłaniaczem azotu. Troszeczkę wody wylałem z tego filtra, po prostu żubura taka, że no wiecie jak to jest, nie? No i właśnie jeszcze taka uwaga tutaj na marginesie, bo często też początkujący użytkownicy pytają się, początkujący akwaryści pytają się, jak to z tymi filtrami czyścić, nie czyścić, jak często i tak dalej. Powiem Wam szczerze, że jeżeli macie możliwość, to nie czyścimy ich, dopóki się nie zapchają, tak? No ja musiałem tutaj w tym momencie wyczyścić mój filterek, dlatego że przepływ jego spadł dosyć znacznie. No było to też spowodowane tym, że on nie był od dziewięciu miesięcy czyszczony, czyli od uruchomienia, a w międzyczasie bardzo dużo innych rzeczy się zadziało, między innymi tam na samym początku miałem zakwit wody, potem dużo liści od roślinek się tam dostało i tak dalej, i tak dalej. No i trzeba go było po prostu tą część mechaniczną przeczyścić. Oczywiście jeżeli chodzi o, o biologię, no to ja tam nic nie ruszałem, ale to też jest taki temat znowu filtrów, mediów filtracyjnych i tak dalej. Jakie filtry w jakich akwariach zastosować, ponieważ wydawałoby się, że jeżeli mamy e, takie standardowe podejście do akwarystyki, to stosujemy mechanikę, biologię, chemię. Natomiast przy typowym akwarium holenderskim, gdzie mamy znikomą obsadę rybek, praktycznie biologii nie powinno się stosować, e, czyli żadnych tam wkładów ceramicznych i tak dalej, ponieważ one wyciągają e, nam azot e, z wody, znaczy się rozwalają oczywiście azot nam na, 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 te, na, te, na te części pierwsze. No i to też zaburza troszeczkę tutaj nam cały system, tak? Także jeżeli mamy akwarium takie typowo holenderskie, roślinne, gdzie mamy naprawdę znikomą obsadę rybek, no to raczej tylko filtry mechaniczne powinno się stosować, aczkolwiek tam nie ma przeciwwskazań, żeby sobie wrzucić e, jakąś ceramikę, jakąś lawę wulkaniczną, tym bardziej, że chociażby e, przy prawidłowym przy prawidłowo zbudowanym podłożu, e, a takie podłoże powinno się składać z trzech warstw, czyli najpierw e, powinniśmy sobie podsypać jakimś power sandem na przykład, e, potem ułożyć, e, znaczy ten power sand oczywiście nie jest, nie jest tutaj konieczny, ale on oczywiście przyspieszy nam e, znacznie dojrzewanie akwarium. Potem ułożyć sobie e, z grubszego materiału, na przykład z lawy wulkanicznej, całą tą strukturę podłoża pierwszą, tak, to im bardziej porowate, im większe te cząstki, to tym lepiej dla nas. No i jak sobie ułożymy z tej lawy, oczywiście możemy z niej także usypać sobie wysepki, wzniesienia wszelkiego rodzaju, żeby potem nie tracić substratu. No to przychodzi druga warstwa, czyli gruby substrat, tak? Tego substratu kładziemy cztery pięć centymetrów równomiernie. No i na samą górę, oczywiście też nie jest to wymagane, aczkolwiek dla oka fajnie to wygląda, jak sobie substrat położymy w postaci powder, czyli tej takiej drobnej, no bo to o wiele lepiej wygląda niż takie grube granulki. Te granulki powder są bardziej rozdrobnione, no i one oczywiście o wiele lepiej wyglądają niż te grube granulki. Także budując w ten sposób podłoże, mamy jak gdyby już warstwę biologiczną zapewnioną w samym akwarium, tak? To podłoże będzie działało już nam jako filtr biologiczny, ponieważ ten grubszy materiał na samym spodzie, czyli powiedzmy chociażby ten, ta lawa wulkaniczna, ona będzie powodowała to, że będzie tam cały czas przepływ wody. No i oczywiście porowatość tej lawy sprawi też, że bardzo szybko osiądą się tam bakterie. Jak już wspomniałem, można to przys-, przyspieszyć o wiele, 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 wiele szybciej, stosując power sand na przykład jakiś, albo jakieś bakterie, które można sobie rozsypać po dnie zbiornika.
E, no i w ten sposób mamy filtr biologiczny już praktycznie w naszym akwarium, w naszym zbiorniku. Nie muszę, nie musimy wtedy, e, jak gdyby już robić dodatkowego wkładu we filtrze, jeżeli ktoś ma jakiś filtr na przykład trzykasetowy, e, i musi wykorzystać sobie to na przykład na gąbkę, bądź też jakieś inne rzeczy, no to w tym momencie już nam odchodzi jedna, e, warstwa filtracyjna, mm, tutaj z filtra. Ale tak jak wspomniałem, przy akwariach typowo holenderskich, typowo roślinnych, tak, gdzie mamy bardzo znikomą obsadę rybek i praktycznie nawozimy do supa wody, e, e, to, co będziemy mieć wtedy w supie, no to, e, potem jak nam podłoże, podłoże zrównoważy, będziemy też mieć, e, takie parametry i, e, będzie można wtedy bardzo łatwo wyczuć, ile roślinki na przykład zjadają nam makro i mikroelementów w ciągu tygodnia. E, także tak to wygląda. No a wracając tutaj do mojego zbiorniczka, e, ja troszeczkę przystosowa-, przystopowałem z fosforem, ponieważ wlanie tutaj dwa i pół fosforu na tydzień, e, zdecydowanie pomogło, ale oczywiście, e, wlewając tą dawkę uderzeniową w zeszłym tygodniu, e, nie zapisałem sobie tego i oczywiście dolałem jeszcze, e, w minionym tygodniu kilka razy fosfor do wody, no i zaczęły się robić chocki klocki. E, powiem Wam szczerze, że azot wyciągło do poniżej dziesięciu P P M-ów. No i wtedy już zaczęła ta równowaga w zbiorniku się trochę sypać. Dlatego też postanowiłem zrobić podmiankę właśnie i przy okazji tego już wyczyściłem filtr, zrobiłem, e, rearanżację tych wszystkich kabli, węży i tak dalej. No i przy okazji skapnęło się też trochę czasu na to, żeby zamontować tło w zbiorniku. Także tak to wyglądało. E, podmianka trzydziestoprocentowa wystarczyło. E, fosforu na razie nie leję, bo jest jeszcze w dosyć dużych stężeniach, e, w zbiorniku. E, więc to podejrzewam, że jeszcze jeden dzień i po prostu zleci, bo albo wchłonie podłoże, albo po prostu zostanie wyjedzony przez roślinki. E, co się stało? E, po czym zauważyłem też, że tego fosforu jest za dużo. No, zaczął się robić taki delikatny pyłek na, e, na podłożu przy szybach i to już był dla mnie sygnał, że coś nie tak się dzieje z parametrami. E, dlatego, e, wtedy, mm, z reguły, jeżeli u mnie jest fosforu za dużo, e, w zbiorniku, to pojawiają się takie twarde, zielone osady, mm, takich glonów, e, szczególnie przy szybie, i zaczynają delikatnie osiadać na podłożu, czyli robi się taki jak gdyby zielony substrat, tak? I wtedy to jest dla mnie bardzo dobry indykator na to, że jest za dużo fosforu w zbiorniku. No przy tym podłożu, przy podłożu Tropica Soil to wystarczy zostawić na jeden dwa dni bez fosforu i ono po prostu wszystko wyrówna, zbije nam momentalnie. E, tudzież też rośliny to bardzo szybko wciągną. Mm, więc tak też zrobiłem. E, no i jak widać, e, roślinki mają się świetnie. E, nic im nie dolega. Mm, po lewej stronie widzicie koło em, Pogostemona Kimberley. Tak jak już wspominałem przy ostatnim filmiku, e, Tonina Manaus bardzo fajnie, e, mm, się tam rozrasta, przebija nam. E, powiem Wam szczerze, że Tonina, em, Belem i Tonina Gigant jeszcze żyje. Są dwie ko-, dwie, dwie, em, dwie sadzonki jeszcze są tam za Eriosateką, natomiast Tonina Belem, e, się wyprowadziła ode mnie. E, no nic, no trudno, będzie kolejne podejście, zobaczymy, może w końcu uda mi się to opanować, bo, e, jak już wspomniałem ostatnio, e, przy dosyć wysokich stężeniach azotu, e, toniny bardzo szybko dostają, e, niestety u mnie tutaj, em, dostają, e, po prostu, e, przez łepek i marnieją w oczach dosłownie z dnia na dzień, jest ich coraz mniej, żółkną bardzo szybko, e, no i się wyprowadzają, tak? O ile Manaus udało mi się uratować, e, Fluviatilis, e, też zobaczcie sobie, no słup praktycznie, ścianę można z tego zrobić. <laughs> Też taki fajny zamysł i pomysł mój, e, trochę diabelski na, e, tło tylne, tak? Zanim jeszcze nie zawiesiłem tego, e, czarne, tej czarnej folii, no to stwierdziłem, że można byłoby spróbować, e, właśnie flu, e, e, Fluviatilis, tak? Tak to się chyba nazywa poprawnie, bo ja też mylę te nazwy, inaczej wymawiam trochę niż są prawdziwe, ale wiadomo, o co chodzi. E, I zrobić z tego taką ścianę z tyłu. No i to nawet całkiem fajnie by wyszło, powiem Wam szczerze. E, w akwarystyce holenderskiej często się tak robi, że mm, po prostu mech się daje na sam tył. E, na całą tylnią szybę kładzie się mech i w tym momencie mamy też takie tło z mchu. Em, oczywiście, jeżeli ktoś umie tak poprowadzić sobie zbiorniczek, że ten mech nie zajdzie glonami, no to to jest bardzo fajna rzecz. E, natomiast tego mchu przy trzystu litrach, przy płycie sto dwadzieścia na pięćdziesiąt, to <laughs> o, by musiało być, kurde, e, no znacznej ilości, powiem szczerze. I nie chciałoby mi się chyba tego wszystkiego pilnować w taki sposób, żeby nie zachodziło to tym czarnym takim, e, syfem, brudem, jakimiś glonami, nie daj Boże, bo to już wtedy w ogóle byłaby tragedia.
E, także tak to wygląda. Jak widzicie, troszeczkę zabawy z tym było. E, ja najbardziej się załamałem w momencie, jak podłączyłem filtr i cały ten syf po prostu został wdmuchnięty z filtra do akwarium. Także no widzieliście, jak to wygląda. Nie wyglądało to zbyt fajnie, no ale co zrobić, no parę godzin odstało, odstała woda, syf opadł, tudzież został też bardzo szybko wyciągnięty przez, przez działające dwa filterki. No i tak jak widzicie, woda znowu wróciła do swojej przejrzystości. Jeszcze jedna taka mała, drobna zmiana, właściwie powrót do, powrót do tego, co było. Do moich T pięć, czyli pięć razy pięćdziesiąt cztery, dorzuciłem z powrotem lampę plantową. Zależność jest taka, że o ile przy T pięć rośliny rosną sobie tak spoko, ładnie, bardzo przepięknie się wybarwiają i to wszystko idzie w takim tempie, powiedzmy, umiarkowanym. Jak włączę dodatkową trzydziestkę, trzydziestkę szóstkę czy trzydzieści sześć chyba wat to ma, trzydzieści sześć watów dodatkowe na LEDach, to momentalnie po praktycznie dziesięciu minutach wszystko zaczyna tak bąblować, następuje tak szybka przemiana materii w roślinach, że to się nie dzieje. Po prostu no, jest jeden wielki bąbelek, wtedy woda sodowa praktycznie w akwarium. No tak to wygląda po dołożeniu właśnie te, tej dodatkowej LEDowej plantowej belki. Ona świeci sobie cztery godziny, trzy cztery godziny i więcej nie świeci. Natomiast jeżeli chodzi o te piątki, te piątki świecą dwanaście godzin, z tym, że pięć razy pięćdziesiąt cztery świeci przez godzin dziesięć albo osiem nawet, bo potem jedną po prostu tą na sześć i pół tysiąca kelwinów wyłączam i potem przez ostatnie cztery godziny świecą sobie tylko i wyłącznie lampki Groluxy osiem trzy pięć i Aquastar. Także tak to wygląda. cztery godziny świeci sobie LEDowa, osiem godzin świeci, świecą wszystkie z sześć i pół i ostatnie cztery godziny świecą cztery razy pięćdziesiąt cztery waty te roślinne. No, także tak to wygląda. Jak widzicie, od razu aranżacja akwarium też zupełnie inaczej wygląda przy mm, tym czarnym tle.
Eee, no i co tu dalej mówić? No nic nie mówię dalej, zobaczymy, jak to pójdzie tutaj przez najbliższy tydzień. Eee, no i e, co? No i nic. Zapraszam Was w takim razie na mm, kolejny filmik. Może mi się uda tutaj wykminić jeszcze, jak obniżyć ten e, azot na stałe, tak do poziomu dziesięć piętnaście. E, no bo wtedy było, bardzo by mi to ułatwiło tutaj życie, jakbym miał to w poziomie dziesięć piętnaście P P M, tak jak przez pewien okres e, po stabilizacji zbiornika miałem. E, no i wtedy te rośliny miały tak ogromne przyrosty, że nie szło tego opanować. E, no i przede wszystkim zero glonów, tak? Ja tutaj poza tym, e, co stało się w ciągu tego tygodnia, czyli przedawkowaniu troszeczkę fosforu w stosunku do azotu, e, no to nie miałem tutaj większych problemów i mam nadzieję, że problemów większych już nie będzie. No dobra, tyle w gestii tego update'u, bo znowu nam wyszedł długi filmik, ja wiem, że wy je lubicie, ale wszystko w granicach normy. Dobra, to trzymajcie się, do zobaczenia, papa, hej!